Witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem. Lubię je nagrywać, dlatego że uważam, że dzięki temu lepiej się poznajemy i mnie możecie przede wszystkim lepiej poznać i dowiedzieć się o moich nawykach i o tym, co lubię robić. Dlatego będę je nagrywać. Postaram się je troszkę przeplatać innymi filmikami, żeby nie było zbyt monotonnie. A teraz zapraszam Was już na kilka dziwnych pytań o mnie. Pytanie pierwsze. Jaka jest Twoja ulubiona gra samochodowa? Ja rzadko gram w gry jakiekolwiek. Ostatnio jedynie co to skusiłam się na The Sims 4. Swoją drogą polecam, są dobre. Tak, dobre jakościowo, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć. Dużo się różnią od The Sims 3, zdecydowanie grafiką i grywalnością, bardzo przyjemnie się w nie gra. Natomiast jeśli chodzi o moją ulubioną grę samochodową, to może to będzie Death Racing, dlatego że to jest jedyna gra, którą mam na telefonie, jeśli chodzi o grę samochodową, dlatego że gram w nią z moimi kuzynami i tak, jak się spotykamy, to gramy po prostu w tą grę i <laughs> dlatego to może być moja ulubiona gra samochodowa, bo innych nie znam. Natomiast jak byłam mała, to grałam w Colin coś tam, tak, to była taka gra. Colin McRae? Coś w tym rodzaju. Tak, wtedy uwielbiałam w to grać, miałam nawet swoją taką kierownicę do kierowania. Pytanie drugie. Co koniecznie musisz mieć w swojej torebce? Co ja koniecznie muszę mieć w swojej torebce? Przenośną ładowarkę, gumy do żucia, szczotkę i ogólnie kosmetyczkę. Bez tego nie ruszam. I oczywiście telefon, no telefon to przede wszystkim, dlatego telefon numer <laughs> 1, bez telefonu bym chyba nie wyszła z domu. Jaki jest twój ulubiony zapach? Ostatnio w ulubieńcach września mówiłam Wam, że jest to Calvin Klein Obsession Night, natomiast teraz zmieniłam na Calvin Klein Truth, dlatego że jest taki bardziej jesienny i zimowy, taki cięższym zapachem, nie już takim lekkim jak Obsession Night. I to jest teraz mój ulubiony zapach, psikam się nim codziennie. Jaki jest twój ulubiony sklep w centrum handlowym? Jeśli chodzi o centrum handlowe, to wydaje mi się, że to jest takie pytanie dosyć ogólne, natomiast mogę powiedzieć, że Stradivarius, tak, zdecydowanie Stradivarius. Czego teraz słuchasz na swoim iPodzie? Obecnie słucham nałogowo Miasto budzi się każdego poranka, jak wychodzę z domu. <laughs> O godzinie 6:50 to włączam właśnie to, żeby tak jakoś droga na autobus mi przyjemniej minęła. I oprócz tego Summertime Sadness, szczególnie jeśli za oknem tak padało i było tak dżdżysto i w ogóle niczego się nie chciało, to musiałam się jakoś obudzić i słuchałam Summertime Sadness. Natomiast lubię też, tak jak już Wam wcześniej wspominałam, muzykę z seriali, soundtracki różne i ostatnio słucham cały czas All Right in the Morning, też jak jadę na uczelnię, żeby się jakoś obudzić, to akurat sprawa Agaty, ale to Was chyba nie zdziwiło. Jaki masz zły nawyk? Może złym nawykiem jest to, że chodzę bardzo późno spać, około 2 w nocy, nie umiem położyć się wcześniej, jakoś zmotywować do tego, żeby po prostu iść wcześniej spać.
I to jest bardzo zły nawyk, dlatego że potem rano, oj, ciężko wstawaniem, bardzo ciężko. Jakiś przypadkowy fakt o tobie? <laughs> Może to, że wychodzę z moim psem na dwór w piżamie, jak idziemy na spacer. Twój najlepszy psikus? A ja robię mało psikusów. Robię mało psikusów, bo potem się zawsze boję, że ktoś to weźmie na serio i <laughs> będzie na mnie zły, dlatego robię mało psikusów. Czego się boisz? Boję się pająków i boję się latania samolotem. Panicznie się boję latać samolotem. I tak, to już od kilku lat, ale o tym Wam opowiem w innym filmiku, żebyście wiedzieli, z jakiego to powodu. I to by było wszystkie pytania w tym tagu. Krótko, szybko i na temat. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie w komentarzach swoją opinię oczywiście. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików, do subskrybowania i dawania łapek w górę, jeśli Was zainteresowałam. I to by było na tyle. Żegnam się z Wami do następnego filmiku. Pa, pa!